Same słodkie ciacha, chodźcie!
Zaczekaj!
Ktoś nas potrzebuje. Hmm? Cześć, Dylan.
Ha?
Dlaczego nie jeździsz na desce z przyjaciółmi?
O, cześć Iris. Mama kazała mi pilnować Jessiki, bo musiała iść do pracy.
<laughs> Takie są uroki bycia starszym bratem.
<laughs> No, chyba masz rację. Zwykle mi to nie przeszkadza, ale dzisiaj akurat umówiłem się z Laurel.
Z Laurel? Ona się chyba podoba Connorowi.
No tak. Dlatego muszę jej powiedzieć, że ją lubię, zanim Connor to zrobi i mi ją odbije.
A z Jessicą takie wyznania nie wyjdą najlepiej.
No właśnie.
Słuchaj, może chcesz, żebym ja jej popilnowała?
Naprawdę? Mogłabyś?
Oczywiście, bo mam pewne podejrzenie. Bylibyście naprawdę słodką parą. Wpadnę do ciebie po lunchu.
Jesteś super, Iris! Dzięki!
Do zobaczenia! Chodź, Amaru.
Świetna okazja!
Ja się tym zajmę.
Zmiana planów na dzisiaj. Obiecałam Dylanowi, że popilnuję jego siostry, więc musimy szybko coś przekąsić.
No to po próbie.
Hej! Hemisus Mikros!
Ha? Mephisto, to było niesamowite! Sama nie wierzę, że to mówię, ale czasem masz dobre pomysły.
To zaklęcie miało zmniejszyć moc księżniczek, nie spowodować, żeby zniknęły.
Co za różnica? Nawet lepiej, że zniknęły.
Musimy iść.
Dlaczego?
Ponieważ się umówiłem.
Dlaczego?
Ponieważ starsi się umawiają. Spokojnie. Iris się tobą zajmie w tym czasie. Będzie fajnie. Huh? <laughs>
Wow! Znalazłam lalkę!